League of Legends. Odbierz skin. Tutaj mo- podobno można odebrać skina do Lola. Ale nie wiem w sumie, o co tu chodzi, bo ja tu nie widzę żadnych skinów. Nie ma żadnych skinów tutaj. Nie wiem, są ludzie z włosami, są bruneci tutaj w maskach, ale nie ma skinów w ogóle żadnych. To nie wiem, ja się czuję oszukany. Tutaj w ogóle nie wiem, jak wyglądają te skiny, ale ktoś mi mówi, że tu właśnie skiny są, jakieś Metal Rammusy. Przepraszam, czy można zobaczyć tego skina tylko? Ten obrazek? O, dziękuję. I to jest met- Metal Rammus, tak? Okej. Dobra, dziękuję bardzo. No i właśnie tak mi powiedzieli, że to jest Metal Rammus, ale w ogóle nie wygląda na metala. Na skina też nie wygląda, na punka też nie wygląda, więc nie wiem. Ani, ani to skin, ani metal, ani Rammus. Beznadzieja, oszukali mnie. Tu ludzie stoją w kolejce po te skiny, a nikt nie dostanie skina, więc beznadzieja. No nic, kończę, no idę jeszcze jakieś absurdy ponakręcać, bo kurde, zawiodłem się. Do widzenia, żegnam.